Esa mujer embrujó a Daniel.
Ta kobieta opętała Daniela.
Se le dio, pero lo tiene tonto.
Oszalał na jej punkcie do tego stopnia, że zostawił mnie tu, żeby z nią się spotkać.
Tanto que se atrevió a dejarme aquí solo para irse detrás de ella.
Ay, es que Ana es tan buena persona.
Nic dziwnego.
Es tan dulce, tan cariñosa, tan sincera, es tan hermosa.
Ana to słodka, piękna, wrażliwa kobieta.
¿Por qué no te callas?
Może byś się zamknęła.
Si también te cae Ana.
Jeśli tak ją lubisz, dlaczego nie pojechałaś z Danielem?
Tras de ella, así como hizo Daniel. A mí déjame sola.
Daj mi spokój.
No necesito de ti, ni de Daniel, ni de nadie, ¿eh?
Nie potrzebuję ani ciebie, ani jego. Nikogo.
Eso es lo que te tiene mal.
Tu cię boli, dlatego połknęłaś tabletki.
Por eso te tomaste las pastillas, ¿verdad? Soportas la idea de que Daniel esté interesado en Ana.
Szlag cię trafia, że Daniel interesuje się Aną.
Por eso te las tomaste, para llamar la atención de Daniel.
Mam rację?
Eso no es.
Chciałaś zwrócić jego uwagę na siebie?
No tengo por qué darte explicación.
Nie muszę ci się tłumaczyć.
Por favor, Sara, te conozco mejor que nadie.
Znam cię lepiej niż sądzisz.
Desde que conociste a Daniel, lo único que has intentado es atraerlo.
Odkąd poznałaś Daniela, robisz wszystko, by zwrócić na siebie uwagę.
Pero claro, ahora te diste cuenta que está interesado en Ana.
W końcu zrozumiałaś, że on woli Anę i urządziłaś ten cyrk samobójstwem.
Y por eso este suicidio.
Eso no es verdad.
Nieprawda.
¿Ah, no? Ay, entonces, ¿por qué trataste de matarte, Sara?
To dlaczego chciałaś się zabić, Saro?
No me digas que todo esto fue provocado por todas esas drogas que consumes.
Nie wmówisz mi, że to wszystko przez narkotyki, których zażywasz.
No seas estúpida, Isabel.
Już nie wiesz, co wymyślić przeciwko mnie.
Ya no sabes cuántas historias inventar contra mí.
Inventar nada.
Niczego nie wymyśliłam.
Inventar nada.
Mam nagranie, gdzie widać ciebie z facetami o wyglądzie przestępców w jednym z naszych samolotów.
Tengo un video en mi poder donde apareces tú con unos tipos que parecen unos delincuentes en uno de nuestros aviones, Sara.
Pero ya déjame en paz, ¿sí?
Daj mi wreszcie spokój.
¿Dónde están mis malditos?
Gdzie te cholerne pantofle?
Ay, esos los debes haber perdido, Sara.
Pewnie je zgubiłaś.
Aquí te trajeron convulsionando.
Przywieźli cię tu w tragicznym stanie.
Recomendación. La próxima vez que quieras atraer la atención de Daniel, deberías tener más cuidado porque por poco te mueres.
Dam ci radę następnym razem, gdy będziesz chciała zwrócić uwagę Daniela, bądź ostrożniejsza. Omal nie umarłaś.
El que tengas
Nawet jeśli masz jakieś dowody, które posłużyły ci do szantażowania mnie,
servido para chantajearme y robarme dinero.
tym razem nic nie wskórasz.
Ahora no te van a servir de nada. No me provoques, Isabel.
Ostrzegam cię, Isabel, nie prowokuj mnie.
No me provoques, porque te va a ir muy mal, ¿eh?
Możesz tego pożałować.
No te tengo miedo, Sara.
Nie boję się ciebie, Saro, to ja cię ostrzegam.
Y te lo advierto. No utilices el poder que tienes en la empresa para hundirla y mucho menos para perjudicar a la familia porque no te voy a...
Nie próbuj wykorzystać swojej władzy w firmie, by ją pogrążyć. Nie próbuj też szkodzić rodzinie, nie pozwolę na to.
Me estás amenazando.
Grozisz mi?
Tómalo como quieras.
Myśl, co chcesz.
Algún día te voy a borrar la sonrisa cínica que tienes en la cara.
Pewnego dnia zetrę ten cyniczny uśmiech z twojej twarzy.
Algún día tendrás que tragarte tus insultos y tus altanerías.
Odszczekasz wszystko, co powiedziałaś na mój temat.
Eso te lo juro, mi reina.
Obiecuję.
Señorita Sara, por fin.
Pani Saro, jak się pani czuje?
Mal, muy mal.
Źle.
Quiero saber con quién
Z kim poleciał Daniel do Los Angeles?
Con el capitán Lira, pero usar otro avión.
Z kapitanem Lira. Kazałem przysłać drugi samolot. Nie chciałem wyjeżdżać bez pani.
Llévame al hotel para buscar mis cosas.
Zawieź mnie do hotelu po moje rzeczy.
Cuando tenga el avión, me avisa.
Jak tylko przyleci samolot, chcę wracać do Los Angeles.
Quiero salir inmediatamente.
Sé que se siente sola, perdida, en un laberinto sin salida, en una doble vida.
Zabiją nas. Zgnijemy w tej norze. Zamknij się. Czego chcecie?
Czego od nas chcecie?
Pueden gritar todo lo que quieran, que nadie los va a oír.
Możecie krzyczeć ile wlezie i tak nikt nie słyszy.
Los trajeron aquí para que canten.
Po co nas tu przywieźliście? Mam do was kilka pytań. Radzę mówić prawdę i to szybko.
Voy a hacerles una pregunta y quiero la verdad.
W przeciwnym razie będziecie mnie błagać, bym was zabił.
Si habla todo terminará muy rápido. Si no, voy a quedarme aquí hasta que me supliquen que los mate. ¿Para quién trabaja?
Dla kogo pracujecie? Kto wam dał rozkaz wykończenia szefa?
¿Quién les dio la orden de eliminar al jefe? No queremos matar a nadie.
Nikogo nie chcemy zabić.
Ni siquiera sabemos quién es el jefe.
Nie wiemy nawet, kim jest szef.
¡No! ¡Doctor!
Doktorze, wszystko dobrze?
¿Está bien, doctor? No nos estamos entendiendo.
Chyba się nie zrozumieliśmy.
Y eso es muy malo. ¿Quién les dio la orden de matar al jefe?
Kto wam kazał zabić szefa?
Los confunden con otra persona.
To jakaś pomyłka.
Yo no sé de qué.
Nie wiem, o czym pan mówi.
Ya empezamos a no saber nada.
Nic nie wiecie, tak?
Vamos a ver cuánto tiempo dura la ignorancia.
Zobaczymy, jak długo to potrwa.
¡Doctor!
Doktorze, nic panu nie jest?
Doctor, ¿está bien? Doctor, hábleme. ¿Qué le hace? ¿Qué le hace?
Co wy robicie?
Suéltenlo, suéltenlo.
Puśćcie go.
¡Cállate!
Zamknij się.
No lo mate, por favor.
Nie zabijajcie go. My naprawdę nic nie wiemy.
Nosotros no sabemos nada. Doctor, ¿está bien?
Doktorze, w porządku?
¿Cómo que Montana se escapó?
Montana uciekł?
¿Qué pasó?
Jak?
Tú me dijiste que él estaba muerto.
Mówiłeś, że nie żyje.
Sí. Yo también creí que ese cerdo ya estaba asado.
Byłem pewny, że smaży się w piekle.
Pero no.
Widocznie Ricky Montana wyczuł niebezpieczeństwo.
Huele el peligro.
Jakimś cudem wymknął nam się.
Se nos escapó. Y no sé cómo.
¡Maldición!
To źle.
Ahora Ricky va a estar alerta.
Teraz wzmożę swoją czujność.
Estoy sospechando hasta de su propia sombra.
Nikomu nie będzie ufał.
No, no te preocupes, nena.
Spokojnie, maleńka.
Esperaremos un que se calme y baje la guardia.
Poczekamy, aż on się uspokoi. Jego czujność spadnie.
Y después terminaremos el trabajo.
Wtedy dokończymy robotę.
Ricky va a estar molesto.
Ricky jest bardzo niebezpieczny, zwłaszcza gdy jest wściekły.
Y cuando él se enoja, es muy peligroso. ¡Ay, maldito sea!
Mam fatalny dzień.
Todo me ha salido mal.
Nic mi się nie układa.
Bueno, mira, si quieres ir para acá, para que te calme.
Wpadnij do mnie. Pomogę ci się zrelaksować.
Yo sé cómo hacerlo. <laughs> Yo sé que te gusta, mamita.
Jestem w tym fachowcem.
Voy a estar tranquila cuando Ricky esté 3 metros bajo tierra.
Uspokoję się, gdy Ricky będzie 2 metry pod ziemią.
Voy a tener que tomar decisiones drásticas.
Muszę zacząć działać drastycznie.
Cuidado con lo que haces, ¿eh?
Radzę ci być ostrożną z tym, co mówisz i do kogo.
Cuidado con lo que dices o con lo que hablas.
Tylko nie próbuj mnie zdradzić.
Traicionarme.
¿Crees que estoy loca?
Zwariowałeś?
Yo te necesito.
Potrzebuję cię i dobrze o tym wiesz.
Más te vale, Sara, si me traiciona.
Ja tylko ostrzegam. Jeśli mnie zdradzisz, poznasz moją ciemną stronę.
Vas a conocer mi lado feo. Y no te va a gustar, mamita, no te va a gustar.
Zapewniam, że nie spodoba ci się.
No te va a gustar nada.
Eso nunca va a pasar.
Nigdy do tego nie dojdzie.
Eso nunca.
Nigdy.
Jakieś problemy?
Por supuesto.
Oczywiście. Co się stało?
Ahora no estoy de humor para hablar.
Nie mam ochoty na rozmowę.
Déjame tranquila, ¿quieres?
Daj mi spokój.